Dybry. Dybry, dybry. Poranek. Granica czesko-słowacka. Jedziemy na Węgry. A idę oddać te urządzenie. Mamy te urządzenia. Bo cześć, Słowacy przeszli też już na D K V można. A my mamy te urządzenia D K V i już teraz nie musimy tego tutaj nabijać. I Węgry chyba też zresztą na tej D K V co już teraz działają. Coraz więcej państw na jednym urządzeniu, to jest fajne, jeszcze Czesi niech z tego zrezygnują i już będzie spoko. Mniej tych telewizorów. Idziemy to oddać jakoś. Dobra, nie wiem, gdzie się to oddaje, idę się tu zorientować. Kiedyś to się gdzieś... Nie pamiętam, gdzie się to chodziło. Tam chyba do tego baru? Albo tu to było. Tu było też kiedyś, to pamiętam. Kurde, kiedyś to było tu. Ale ja tego nie pamiętam. Ja, tu jest winieta, ale to jest nieczynne jeszcze. Nie żartuj. No, tu są winety. A o której to jest czynne? Co tu pisze? Restauracja. Od dziesiątej. Przystęp, że... A. Nie mam pojęcia teraz. Tu jest myto jakieś. Idę zobaczyć, czy to jest to. Może to jest to. Słowackie myto. To jest to. To jest czynne chyba. Dobra, idę zobaczyć tu. I oddane. Nie wiem teraz co. Kurde, spanie mnie muliło. Nie wiem, czy się iść przespać. Tak chyba zrobię, że pójdę na godzinkę pospać. Chociaż z drugiej strony bym przejechał chociaż tą Słowację jeszcze. Nie wiem, co tu robić. Czy kusić się na, na Słowaka? W sumie tu pół godziny pauzy zrobię i jestem wypauzowany. Tak chyba zrobię, że jeszcze Słowację przejadę na tym ta. I tam gdzieś po węgierskiej stronie stanę się przespać. Bo i tak będę szybciej, będę gdzieś koło siódmej już u klienta, ale nie mam go umówionego. I teraz nie wiadomo, czy on w ogóle będzie tam. Eee, czy ktoś wie, no będę musiał rano dzwonić. Patrzcie, jak ma oświetlone Rumun. Ciekawe, czy on tak jeździ z tym?
Gdyby tak jeździł, to mu zaraz go złapią na kontrolę. Mu dowód zabiorą. O, tu pani kierowczyni w Mercedesie. Nie. To? To nie, to pan kierowca z fryzurą na czeskiego piłkarza. Zamiast iść spać, to się chciałem, kurde, wyjechać, a tam się coś, nie wiem. Czy się stukli, czy coś, cały wyjazd z granicy jest zablokowany. Tu się poblokowało, ci tam nie cofią. Masakra jakaś. Nie wiem, co tam się wydarzyło. Ale rzeźnia. Kurde, pod prąd tu cofiemy, kombinujemy, żeby tylko się tu wydostać. Masakra. No ci, co tu wjeżdżają, to jest, nie wiem, zaraz zobaczymy, co tam się stało. Albo się zepsuł, albo, czy albo stuknęli do siebie, nie wiem. O, tu kurde wszyscy cofią. Jasny gwint. Co tu się wydarzyło? Czemu to jest zablokowane? Stukli się, czy co? Co, co tu się stanęło? Nie wiem, czy on pauzę kręci? Ja nie mam pojęcia, co tu się stało. Nie wiem. Patrzę, jaki wschód słońca. A ja zaraz idę na granicy węgierskiej spać. Jedziemy, kuźwa. Jest ta osiemdziesiątka, osiemdziesiątka. Zakaz wyprzedzania, nie? Ciężarówką na Słowacji. Masakra, jedzie jakiś. Robi peleton. A ja tu już pingwiny walę po kierownicy. Idę z półtorej godziny pośpię. Na ósmą dojadę do klienta i nie wiem, będę tam dzwonił. Bo to jest jakaś budowa. Wątpię, żeby ktokolwiek tam był. A skusiłem się, żeby tu jechać, mimo że mi się już spać chciało, bo dawno nie byłem na Węgrzech, ale wiem, że tu zawsze ta waga czynna jest na granicy i zawsze się mega korek robił, bo wszyscy muszą przez ten parking musieli przejechać. Mam nadzieję, że z rana nie będzie to jeszcze korka i to ja już to przejadę, będę gdzieś tam na parkingu z samego tyłu stał. To zobaczymy, czy to jeszcze otwierają, czy nie. No i co? Tak jak myślałem, wszyscy przez parking. No to już chyba na stałe jest to zrobione. Tu stoją jakieś policaje.
A tu chyba kogoś kontrolują, tak? A to jeszcze tu nie ma jako tako. Oni go tu zatrzymali, proszę. A tam stoją na sygnale, tam dalej. O, trochę to tu wyremontowali, bo tutaj to był Saigon. Tu naprawdę były takie dziury. Dawno tu nie byłem. Mam nadzieję, że jest tu gdzieś ten parking. Eee, czyżby nie było? No chyba mnie potargo, tu nie ma parkingu. Ale jaja. Albo tam dalej będzie. Tam stoją. A ten tu ciężarówką przejechał prosto, proszę. Łocie panie. Hmm. No i co? Aha, tu stoją. Pod prąd jedzie, co to jest? A policja. Nie wiem, co ona robi. O co jej chodzi? Kuźwa i wymyślają. Nawrócili. Co to tu się dzieje? Mm, dajcie mi rajkę, idę spać. Dajcie mi rajkę, idę sobie spać. Tu se stanę i idę spać. Proszę mi nie przeszkadzać. Kurde, dawno mnie tu nie było. Przejechałem granicę, jestem w Raj, Rajka, nie? I tu autostrada idzie. To pamiętam, tu się lądówką dojeżdżało do autostrady, a tu teraz autostrada zrobiona. Kiedy ja byłem ostatnio na Węgrzech? Ja nie mogę. Ale to ten czas leci. Kurde, kontrole, jakieś te łapanki od nich, jak mnie to denerwuje. Zawsze oni to tu mają tą wagę chyba otwartą. Nie wiem, musimy tu jakoś zjechać. Uwielbiam to, uwielbiam.
Zaraz zobaczymy, jak to przejdzie. Oby to było tylko waga i jedziemy dalej. Znaki. Waga. Ciekawe, o której ta waga jest czynna. Czy ja bym nie poszedł spać, czy bym to minął, czy jak to tu wygląda. Ale oni chyba zawsze mają tą wagę otwartą. Kurde, zawsze. Ja jak pamiętam, jak no tam mówię, już tutaj lata nie byłem, ale to zawsze ta waga. Teraz też to chyba. No zobaczymy, ile tam służb, jak to wygląda. Aha, i tu pokazuje, czy jedziesz autostradą, czy gdzie. Prosto na autostradę. A, czyli chyba przejeżdżamy. Bo jakby było coś nie tak, to byśmy w prawo musieli uciekać na tam na tą wagę jeszcze kontrolną. I tam by nas... O tak, jest po prawej stronie. Widzicie, aby mi znaki wyświeciły. Czy co nie jeżdżą? No to na prawo by mnie odbiło. Tak jak ci tu wszyscy, co stoją. Oni są pewnie przeładowani. Może nie wszyscy, no ale... Na szczęście pędzimy! No i co, milion zjazdów. A jak zwykle, jak ja mam zjechać... <laughs> Nagi Szentianos. Co tam, nagusy chodzą? To zobaczcie, zakaz jakiś. E, ale coś tam pisze, kajne, coś tam, coś tam. Więc wydaje mi się, obstawiam, że to będzie, że no jeżeli ja mam tam rozładunek, to mogę śmiało, śmiało tam wjechać. Mam taką nadzieję, że się nie zdziwię. Patrzyłem na Street View. No i nawet z drugiej strony, jakbym tam wjechał, to jest też ten sam znak, nie? dwadzieścia ton, więc no nie, nie ma innej możliwości. A skoro mam tu rozładunek, no to myślę, że... A co to tutaj jest? Nie wiem, że jacyś rangersi tu stoją. Bo nie oznakowani. Nie. No po prostu się przesiadali na autostradzie, no to przecież... Madziary mogą. Ma ładną Audi, to co? Nie może się prze przełożyć, znudziło mu się jazda, się prze przesiadli na autostradzie. <clears throat> No, więc ee, oby tu nigdzie nie stali. Aha, no i dojazd też tutaj nie mam. Nie mam żadnej ulicy, nie mam nic, mam tylko współrzędne i to jeszcze podane. Podane tak jak kurde nigdy nie wpisywałem w nawigację. Strasznie mi to było ciężko wpisać, nie wiem, czy to dobrze się udało, bo to mam podane te stopnie, godziny, minuty. A nigdy tak nie jeździłem, no, no zawsze się normalnie tam Normalnie współrzędne się podaje tak, tak po, po, po naszemu europejskiemu, a nie po tym, ja nie wiem w jakim to jest. Nie wiem, pierwszy raz tak miałem i mega problemy. Mniejsza z tym, stąd jest jakieś pięć kilometrów. Będzie nie ma tego zakazu, ten zakaz będzie dopiero tam gdzieś na rondzie. Czy na takim skrzyżowaniu. Z tego co widziałem. Eee, pisałem też telefon, bo telefon mam tutaj do klienta, no to pisałem po polsku, że o, tu jest ten zakaz. Ale coś tu pisze, no, no nie, nie wiem. Jak to wyczytać. Fene, coś tam. No chyba nie dotyczy rozładunków. Nie dotyczy białego Volvo jako okien, no. To wam wytłumaczę, bo ja znam węgierski. Nagy Księtianos. Tak się nazywa ta wioska. Se zobaczymy. Potem mam chyba czterdzieści kilometrów i siedemdziesiąt pod sam Budapeszt. Tam kończymy. Fajnie by było, jakbym to dzisiaj zrzucił. Dziś jest poniedziałek, jutro wtorek bym zjechał. No i czekamy co dalej, bo tak jak mówię, idę ten tydzień do końca, idę na urlop. Jak wy to będziecie oglądać, to ja już dawno będę w robocie, bo mam tego, tych odcinków nagranych. O Jezu, do końca, o bo patrzcie co tu się z tym autem, co, co tu jest grane. Masakra. E, mam tych odcinków nagranych już do, no to to już będzie gdzieś we wrześniu prawdopodobnie będzie wychodziło. Gdzieś w okolicach września ten odcinek. No i nie wiem jak to robić, czy po prostu przerzucać jak tych odcinków więcej na czwartki jeszcze. Bo tak myślałem, że te dwadzieścia do trzydziestu minut te odcinki to by było najlepsze rozwiązanie. Czy robić parę dłuższych, jak się tego materiału więcej uzbiera i... Tylko że nie wiem, czy to ma sens, takie czterdziestominutowe odcinki. A niekiedy naprawdę, niekiedy tygodnie, że nie ma nic za bardzo co nagrywać, a niekiedy jest tak, że z jednej trasy i trzy, trzy odcinki się nagrywają, więc to jest... Yy... Mam taki dylemat, może napiszcie w komentarzach, jak wy to widzicie. Mi się wydaje, że te dwadzieścia trzydzieści minut to jest najbardziej optymalne. Ale może się mylę, może, może czasem dawać takie dłuższe i... Albo po prostu walić w czwartki jeszcze do, do wciska. Tylko czwartki chciałem dawać, tak jak będę na urlopie, to tam coś wrzucić właśnie nie z trasy, tylko takie z życia gdzieś tam wypad w góry, kajaki jakieś tam. To se czasem w czwartek po prostu wrzucać, taki, taki miałem plan. Nie wiem, może coś tam napiszcie, jak wy to widzicie i może coś podpowiecie. A tam już jest jakaś też ciężarówka, więc myślę, że... O Jezu, monitoring wszędzie. Jakiś... Wszyscy patrzą, co tu się dzieje. Ciężarówki wjeżdżają. Mimo zakazu. <laughs> Aha, napisałem tego gościa, jak kogoś tu podeślę. On był w szoku, że ja tu będę rano.
No ale bo to ja mówię, no też, tak ktoś się mnie tam pytał, że bo ja tam w nocy wyjeżdżam, dlaczego ja tak wyjeżdżam? No tak jak mówię, nikt nie każe, ja lubię po prostu nocą, nie ma korków i, i dlatego to się tak z mojej strony odbywa. Normalnie powinienem sobie w dzień wyjechać, dojechałbym tu gdzieś wieczorem, jutro bym zrzucał, nie? Jutro bym sobie pozrzucał, może bym jutro zjechał, może bym zjechał w środę i na spokojnie. No ale ja lubię tak, no co ja mam zrobić? Poza tym ja mam młodego, który mieszka w Jastrzębiu, więc to jest też daleko ode mnie i jak później jest rok szkolny, on idzie do szkoły w poniedziałek, no to ja go muszę w niedzielę odwieźć. No to i tak już nie, nie opłaca mi się wracać do domu, tylko jadę do pracy, bo już tam stamtąd mam dużo bliżej, więc no. Tak też to wygląda, że, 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 że wygodniej mi jest tam pojechać do roboty. No i wtedy sobie wyjechać, no bo zanim klucze, zanim co, zanim bym zasnął, to tego spania pięć godzin to już wolę jechać, a później się wyspać cały dzień. No proszę, tak wygląda wioska na Węgrzech. Coś się rzuca w oczy. No takie... Taka Polska lata dziewięćdziesiąte. Nie? Chociaż tu jest dość ładnie, dość tak zadbane, ale takie no... A i rolety, patrz! Zauważcie, w wszystkich domach są rolety antywłamaniowe. Wszystkie domy. Nawet jak jedziecie do miasta, to na blokach normalnie na wszystkich piętrach mają te rolety. I to, co ja pamiętam z Węgier, to że jak tu jedziecie wieczorem, na przykład jesienią, jak ja przyjeżdżałem, gdzie wiem, siedemnasta, osiemnasta, oni mają te rolety wszystkie zasłonięte i wtedy, przez to nie widać w ogóle świateł w domach. Nie widać tam jest. I jedziesz, jeździcie przez normalnie ciemne miejscowości, nie? Normalnie ciemność, jak, jak latar, tyle co latarnie, a domy po prostu są czarne, nie widać nic. Zobaczcie, każdy dom ma roletę, nie? Ciekawe, dlaczego to tak jest tutaj, czy, czy, no, czy to się tak włamują, czy po prostu tak się już przyzwyczaili, taka moda. No nie, nie ma, nie ma domu bez rolety anty, antywłamaniowej. No i co, według współrzędnych to gdzieś tu w prawo zaraz będziemy odbijać. Jedź bełką, bo ja tu będę w prawo, nie chcę tego skuterka zajeżdżać mu drogi. O, to jakieś nowe, nowe domki to jakby się budowały. Lako Park. Wygląda mi na to, że to tu. Jest w ogóle droga? <laughs> Tu drogi nawet nie ma, patrzcie, to jest shooter. Jak na Litwie. O, i teraz pytanie za sto punktów. No nawigacja pokazuje gdzieś w lewo. No to jest zupełnie nowe, tak jakby wioska wybudowana. Gdzieś tam w prawo by mi pokazywało. Teraz nie wiem, czy to jest budowa, czy co to jest. Ale tu bym mógł później wycofać i wyjechać śmiało.
Nie wiem. Nie wiem, gdzie się tu ustawić, gdzie to... Chyba że tu po prawej tam jest taki... Taka budowa. Nie wiem, o której mają tu przyjechać, no. Może to jest tu po prawej tam te cegiełki. I że tu będzie budowa. No tam wszystko nowe domy stoją. Chyba że tu gdzieś jeszcze... Będę im tu kurde teraz jeździł. Nie wiem, czy to ten plac będzie. Kurde, nie wiem, czy się tu ryć, czy, czy nie. Lepiej mi tu... Czy nie będę za chwilę żałował. Jak się tu wpierdzielę. Nie wiem, czy tam tego nie objadę czasem naokoło. Ja się mogłem tam wycofać, wjechać i, i objechać. Ja się tam nawrócę chyba. I se tu przyjadę jeszcze raz. Dobra, ja tak zrobię. Tu jest jakiś stojak. Ja obstawiam, że to może być tu. Ale nie jestem pewien. Dobra, jedziemy tam dalej zobaczyć. A ty jacyś bogaci Węgrzy, bo proszę, jakie ładne domki. Bardzo ładne takie. Zupełnie nowiutka. Patrzcie, latarnie mają porobione, tylko drogi jeszcze im brakuje, żeby im zrobić. Ale tak, muszę przyznać, że bardzo ładnie. Dobra, ja się tam ustawię. Ale to chyba to objadę nawet naokoło. Dobra, ja objadę i tam będę czekał na wjeździe. Niech mi pokaże kto, co, gdzie, jak. Po co, na co. No, tutaj to powinienem objechać, tak? Jest latarnia na środku drogi. Ja nie mogę. Patrzcie, latarnia na środku. Wykręcę ja tu koło niej. Masakra! Ale się wpierdzieliłem, żebym za chwilę nie płakał. Patrzcie, tam koło tej latarni, kurde. Ja tu bym musiał w prawo, to wyjadę na tej drodze i tam chyba poczekam, no bo naprawdę nie mam pomysłu. Jak ktoś ma przyjechać, no to tu przyjedzie. Co tu jest? Jest jakaś studzienka. Ja pierdzielę. Ja po tej studzience przejadę, no nie ma innej opcji. Mam nadzieję, że się nie zapadnie. Albo ją minę. O Jezus, najechałem na nią kołem. Ale przyczepa ją minie, bo wjedzie mi tam w trawsko. Kurde, ale drogi. Nie wiem. Jakby to zrobić. Dobra, tu sobie gdzieś stanę i poczekam. Tu jest jakieś auto. Czyżby to byli oni?
Jakby mi mrygnął światłami, to bym wiedział. Ale to jest on chyba. Dobra. Tam? A, dobra, akurat przyjechali. No i super. Kurde, ale to jest ciasno przez te latarnie. Na cholerę to tak poukładali. Dobra, no to teraz znajdziemy to szybko. Fajnie. Przyjechał fajnie. Zobaczmy, no ładnie tu mają, ładnie. A ja mówię, nowa wioska zupełnie. A tu może jakiś starszy, nie, to też jest nowy dom. To jakieś nowe osiedle, nawet takie bloki. Wszystko nowiutkie. Kurde. Żebym ja się tu obrócił tylko. Chociaż ja to może objadę tam i znowu wyjadę z tamtej strony, tak jak, jak żem teraz tam wykręcę, tylko tą studzienkę już będę miał miniętą. A tu jest całkiem nowy budynek. No. To jest taki, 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 taki jak to, szeregówka taka. Tylko parterowa. Aha. Jakby tu stanąć, żeby to rozładować teraz. Bo to pewnie wszystko pójdzie tu. Dobra, spróbuję tu gdzieś stanąć. Tylko że tu przejazdu nie będzie.
I have, I have, I have realized, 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 realized that we'll be alright. Hey, won't you stay a little bit longer? I'm sorry, didn't mean to, but I heard you cannot do it. So please stay. I know that we've been fighting, but can we just hold up and maybe stay up, trying to make things right? I don't know why I did what I did. Somehow I think that I lost my head. Don't know why, don't know why. I have realized when I'm with you, I wanna do what it takes to make you see, make you see. I have, I have realized, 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 realized that we'll be alright.
I know that I can be defensive. Say that it ain't on me, what can you see? It ain't easy. Ooh, but now it feels like I can hear what you're saying. No point of blaming, so draining, wanna do this right. I don't know why I did what I did. Somehow I think that I lost my head, don't know why. I don't know why. I have realized when I'm with you, I wanna do what it takes to make you see, make you see, you see. I apologize for everything.